W lipcu w Pruszkowie miał miejsce start zajęć o niecodziennej i nietuzinkowej tematyce. Mowa o projekcie Ważki, Ważka Sprawa, który zawitał do Centrum Kultury i Sportu.
Zaczęliśmy 2 lata temu od projektu poświęconego drzewom w mieście i nawiązała się dosyć dobra współpraca z Centrum Kultury Miejscowym i stwierdziliśmy, że chcemy temat przyrody lokalnej pociągnąć. I padło na ważki. Padło na ważki dlatego, że my też organizujemy takie spotkania przyrodnicze w ogóle w fundacji. Mamy specjalistów od różnych grup zwierząt, roślin i tak dalej. I mamy odonatologa, który mieszka w Pruszkowie, więc jakby temat sam się nasunął. Warsztaty te, które odbywają się na terenie Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie, są dla dzieci i młodzieży, którzy uczestniczą w półkoloniach. Natomiast przygotowaliśmy też dwa spacery ogólnodostępne w Parku Potulickich i w okolicach. I tam będziemy łapać te ważki w sieci, oglądać pod lupami, sprawdzać, jak wyglądają larwy, wylinki i inne rzeczy, wszystkie związane z ważkami.
Uczestnicy półkolonii mieli okazję zagrać w unikatową, edukacyjną grę Memo według autorskiego pomysłu Dawida Kilona. W ramach projektu w holu głównym centrum można podziwiać prace plastyczne uczniów ze świetlicy w szkole podstawowej nr 8. Wystawa będzie prezentowana do końca sierpnia. Co ciekawe, dowiedzieliśmy się również coś więcej o obecności ważek w okolicy.
W Pruszkowie możemy spotkać wiele gatunków ważek, ponieważ tutaj okoliczne wody, chociażby w Parku Potulickim, zapewniają im wiele terenów, tak zwanych, my to nazywamy profesjonalnie siedlisk, do rozwijania się i życia. Tutaj właśnie za mną na tle widać chociażby jeden z gatunków ważek, który możemy spotkać nawet u nas tutaj właśnie wychodząc dosłownie na spacer z rodziną do Parku Potulickiego, to jest ważka płaskobrzucha, to jest akurat przykład samicy. Tutaj właśnie będziemy organizować w ramach tutaj spacery w parku i też pokażę, jakie są różnice w kolorystyce chociażby, w kształcie ułożenia skrzydeł między poszczególnymi ważkami. Ich osobiście właśnie jestem przewodniczącym sekcji odonatologicznej Polskiego Towarzystwa Entomologicznego. Właśnie zadaniem naszym zadaniem właśnie jest takie propagowanie wiedzy wśród społeczności, nie tylko właśnie naukowej, ale również tutaj lokalnych, międzynarodowych właśnie w sprawie występowania ważek, ich ochrony, zachowań.
Spacery przewidziane w projekcie trwają 3-4 godziny i oprócz lipcowego terminu odbędzie się jeszcze jedno takie spotkanie 20 sierpnia.
We wrześniu w ramach podsumowania planowany jest też pokaz filmu przyrodniczego. Efektem działań Fundacji Lokalna Akcja Specjalna ma być również wydanie bezpłatnej broszury edukacyjnej, między innymi o gatunkach ważek żyjących w Pruszkowie. Informacje na temat projektu Ważki, Ważka Sprawa można znaleźć na stronie las.akcjalokalna.org oraz na Facebooku Fundacji LAS i Pruszkowskiego Cekisu.